Przybij pionę. Piątka, brawo. Cześć. Cześć. O, jasne. Daj głos. Ładny głos. Lusia, daj głos. Okej, piątka. Piątka, bardzo ładna piątka, super piesek, jestem taki słodziutki, kochany. Okej, piątka. Piątka. Super piesek. Daj głos. Daj głos. Lusia, daj głos. O, ładny głos. Daj jeszcze głos. Okej, przebiebione. Przebibione. Piątka, super. Trzymaj loda. Loda bambino, proszę bardzo.
No tak.